Cztery razy było wykorzystywane lądowisko dla helikopterów przez ostatni rok. Inwestycja została oddana w lutym ubiegłego roku.
Rok istnienia lądowiska, na którym cztery razy stanął śmigłowiec, to mało. Przemysław Wojtys, dyrektor dębickiego szpitala, podkreśla, że lądowisko nie jest wykorzystywane według harmonogramu tylko w razie potrzeb.
Śmigłowiec tu nie stoi, śmigłowiec stacjonuje w swojej bazie, zazwyczaj to jest w Sanoku, czasem w Rzeszowie, czasem z innego województwa tutaj przyleci i wtedy, jeśli jest potrzeba, ląduje u nas.
Jedno lądowanie śmigłowca było próbne, jedno techniczne i dwa medyczne z pacjentami cierpiącymi na duszności.
Sprawa wydawałoby się trudna do uwierzenia w, w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku. E, otóż są tacy ludzie, którzy mieszkają tak daleko i w takich miejscach pod lasem, w takim terenie, że nie dojedzie tam żadna karetka, nie ma takiej możliwości. E, oni sami nie są w stanie wyjść i nikt do nich nie dotrze. No i w momencie, kiedy była potrzeba transportu takich ludzi z dusznościami i innymi e, przypadłościami, pilnego transportu do szpitala, po prostu wzywana była karetka powietrzna, która może na polance usiąść i pacjenta przewieźć.
Karetka powietrzna ma służyć nie tylko w takich przypadkach, gdzie ze względu na tereny górskie nikt nie dojedzie do pacjenta. Potrzebna jest też wtedy, gdy chorego trzeba szybko przetransportować do innych szpitali, w przypadkach kardiologicznych lub po wypadkach.